Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym tutorialu i tym razem pokażę Wam makijaż, który przyda się na każdą okazję, na każdą dużą okazję. To jest trwałe smoky. Troszeczkę takiego brokatu dodałam, no jest glam. <laughs> Do tego brzoskwiniowe usta i mocno połyskujące policzki. Zaczynam od podkładu Pro Filtr z Fenty i do tego pędzel z Blended numer 100, ostatnio mój ulubiony do nakładania podkładu. Mega, mega szybko się nim nakłada i bardzo równomiernie. I jak widzicie, tutaj połówka twarzy z podkładem bardzo ładnie wyrównuje koloryt. Korektor Full Cover z Make Up For Ever to jest jeden z moich ulubionych korektorów. Trwały, mocno kryje, niezawodny. Zawsze do niego wracam, kiedy potrzebuję mocnego krycia pod oczami. Nakładam go również troszeczkę na środek twarzy, żeby wymodelować, rozjaśnić, uwypuklić tą część twarzy. Teraz puder utrwalający z Laura Mercier. Pod oczy nakładam gąbeczką, a twarz omiatam dużym pędzlem i następnie Ambient Lighting Powder z Hourglass, który, jak widzicie, dodaje takiego fajnego blasku twarzy. Bardzo taki ładny, zdrowy glow. Żel do brwi Gimme Brow z Benefit. Zaczynam nim makijaż brwi. Wyczesuję do góry. Troszeczkę kolorem się pokrywają. I teraz pomada z Anastazji Beverly Hills i pędzelek Embrush numer 25. Zaczynam malowanie od dolnej linii brwi, tam gdzie mam najmniej włosków. I właśnie w zewnętrznej części nakładam najwięcej pomady i tym, co zostało mi na pędzlu, po prostu modeluję przednią część brwi. Żeby makijaż oka był intensywny i długo się nosił, nałożę bazę z cienia w kremie z Huda Beauty i wymieszam z żelowym eyelinerem czarnym, żeby uzyskać taki ciemnofioletowy odcień. I teraz palcem cieniutką warstwą nakładam na powieki i rozcieram delikatnym naciskiem palca, tak żeby nie było ostrych krawędzi, a do dolnej powieki używam sobie pędzelka, żeby precyzyjnie tutaj przy linii rzęs nałożyć właśnie tą moją mieszankę. Tutaj mam pędzelek do eyelinera z Embrush, a tutaj jest taki syntetyczny mały pędzel z Nabli. Teraz biorę paletkę Evening Mood z Affect Cosmetics i tutaj taki ciemny czekoladowy cień nakładam na pędzelek do rozcierania, potem ścieram nadmiar z dłoni, bo jakbym wzięła prosto z opakowania cień na pędzel i na oko, to by wyszła plama. Trzeba troszeczkę ściągnąć ten nadmiar i nim delikatnie potem pracować w załamaniach. Potem dobieram troszeczkę pomarańczowego cienia i rozcieram dalej. To jest już kwestia smyrania pędzla na powiece tam i z powrotem, odpowiedniego nacisku, rozmiaru pędzla.
Jak widzicie, wszystko tutaj mam matowe. Ja lubię bazę robić matową, a dopiero potem dodawać błysk. I właśnie tutaj dodaję błysk. Z drugiej strony tego cienia z Hudy mam taki błyszczący cień w kremie i jego nakładam na środek powieki i wewnętrzną część powieki. I póki jest jeszcze troszeczkę taki lepki, to nakładam pigment z Affect, który ładnie opalizuje. A w paletce Smashboxa, w tej pięknej paletce ze współpracy z The Hoodwitch, znalazłam taki piękny cień, takie brudne złoto, mocno połyskujące, którym wykańczam tutaj wewnętrzny kącik. Mega ładnie się mieni. I teraz żelowym eyelinerem czarnym maluję sobie kreskę na linii wodnej dolnej. Jak widzicie, tutaj już mam nałożoną na linię wodną i na górnej linii rzęs. Łączę w zewnętrznym kąciku te kreski, żeby uzyskać taką ciemną oprawę oka. No i jakieś tam poprawki. I teraz maskara z Kat Von D, Go Big or Go Home. Bardzo mocno pogrubiająca rzęsy maskara, zwiększająca ich objętość. Czas na rzęsy. Wybrałam model Taurus z mojej marki Supernova i są to rzęsy, które mają takie kępki dłuższe i krótsze, które bardzo fajnie podkreślają kształt oka. Doklejam je i potem ściskam taką pensetką, żeby się skleiły sztuczne z naturalnymi. Teraz wymodeluję twarz. To jest jedna z moich ulubionych paletek do konturowania z Neo Makeup. Ja używam jej tak, że po prostu mieszam wszystkie <laughs> odcienie i nakładam na twarz. Bardzo fajnie się blenduje, fajny ma odcień, nie robi plam. I teraz jako różu użyję cieni z paletki Affect. Troszeczkę różu i pomarańczu. Nakładam właśnie na policzek i do góry, trochę też tutaj na czoło, żeby było spójnie. No i mam jeszcze drugi piękny kosmetyk ze Smashboxa, również ze współpracy z The Hoodwitch i jest to rozświetlacz, który ma taki różowy blask w sobie. Nakładam go naprawdę dużo, na bogato. Spodobało mi się to, <laughs> jak widać. I ostatnio moja ukochana pomadka z MACa, Powder Kiss Lipstick, która jest taka półprzezroczysta, ma przepiękny odcień, mega komfortowa na ustach. No i wykańczam kontury konturówką również z MACa w odcieniu Oak. I pomyślałam sobie, że za mało błysku, więc <laughs> dodam trochę brokatu z Essence na glitter primer z NYXa. Po prostu trochę palcem glitter primera nakładam delikatnie, wklepuję, a potem na to wklepuję brokat. I trzyma się jak nie wiem co. Troszkę mi się tam osypał. No i makijaż jest gotowy. No i w sumie jeszcze troszeczkę sprayu, który bardziej poleciał na włosy niż na twarz. Pięknie pachnie. Spray ze Smashboxa. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten tutorial i że spędziłyście ze mną miło czas, bo to jest i rozrywka, i nauka w jednym. <laughs> Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i napiszcie mi koniecznie na dole, czy Wam się podobało. Napiszcie coś mi. Ja zawsze lubię poczytać. Dziękuję Wam pięknie i do kolejnego. Buziaki, pa!
Jeśli lubicie oglądać moje filmy, to upewnijcie się, że subskrybujecie moje kanały. Dzięki wielkie.